Cześć, witam Was serdecznie na moim blogu Zdrowa Kuchnia Asi. Zbliża się okres świąt wielkanocnych, więc pewnie zastanawiacie się, co Asia poda na swój stół, jeżeli Wielkanoc nam się kojarzy z jajkami. I ja właśnie chcę Wam zaproponować dzisiaj taką trochę oryginalną propozycję, jak zastąpić jajka na stole wielkanocnym. Co potrzebujemy? Potrzebujemy jedną cebulkę, rzodkiew, białą rzodkiew, tak mniej więcej wygląda, dość duża, bądź jeżeli nie chcecie białej rzodkwi, to można sobie wziąć na przykład pieczarki. Do tego szczypiorek, ciecierzyca. Ja proponuję Wam ugotować świeżą ciecierzycę, czyli na noc ją zalać wodą, rano odcedzić, zalać świeżą wodą i ugotować w osolonej wodzie, bo taki smak zdecydowanie mnie osobiście najbardziej smakuje, jeżeli sobie sama ugotuję ciecierzycę. Natomiast jeżeli nie chcecie czekać, lubicie smak ciecierzycy z puszki, no to możecie sobie przygotować puszkę takiej ciecierzycy. Pół jabłuszka obranego. Ja miałam takie rzeczywiście bardzo małe jabłko, więc dlatego dałam całe. Jedną pietruszkę surową obraną, sól i pieprz. Sól może być i tu idealnie się sprawdza czarna, ja natomiast zapomniałam jej kupić, więc dlatego stąd propozycja soli himalajskiej. I tak, za co się najpierw zabieramy? Najpierw sobie podpiekłam pieczarki, obrałam, wydrążyłam sobie, znaczy obrałam i usunęłam tutaj słupki, nóżki z pieczarek i podpiekłam w piekarniku około 7 minut. W zależności od tego, jaka jest duża pieczarka, możecie 5-7 minut. Więc sobie naszykowałam tutaj właśnie pieczarki. Albo pokroiłam rzodkiew właśnie w takie plasterki. Tutaj mam właśnie pokrojoną, która czeka. Biała rzodkiew. Pieczarki też się studzą i czekają. Następnie pokrojoną cebulkę zeszkliłam na patelni, na odrobinie oleju. Teraz ona troszeczkę przestygła i wkładamy cebulkę do blendera.
Dobra, mamy. Wrzucamy ciecierzycę, ostudzoną ciecierzycę oczywiście, jeżeli gotowaliście. Jabłuszko obrane, pietruszkę, ja ją troszeczkę tutaj pokroję, żeby blender miał łatwiej ją zblendować. Sól oczywiście do smaku, jak tam wolicie, jak lubicie. I pieprz. Pieprz może być kolorowy, może być biały, może być czarny. Okay. I sobie teraz blendujemy, będzie głośno. I oczywiście zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć, że <laughs> najważniejszego, że tutaj do tych warzyw i owoców, które blendujemy, zapomniałam dodać kurkumy. Więc dajcie troszeczkę kurkumy i wtedy będzie taki ładny kolor dzięki temu. Więc dajemy trochę i blendujemy dalej. No i słuchajcie, mamy już zblendowaną masę. Tak naprawdę tą masę, którą mamy teraz zblendowaną, możecie używać równie dobrze do chleba, samą tak po prostu. Zastępuje świetnie masę jajeczną. Ale my sobie dzisiaj zrobimy coś, co będzie ładnie wyglądało na stole i będzie zastępowało nam jajka. Bierzemy sobie teraz rzepę i nasze pieczarki i nakładamy łyżeczką naszą masę. Jeszcze jedną łyżeczkę. Najpierw może na pieczarki. Dla tych, co nie lubią rzodkwi, białej rzodkwi, to polecam pieczarki. Natomiast ja bardzo lubię białą rzodkiew, stąd właśnie na moim stole. Na pewno będzie na święta.
Proszę. Posypujemy szczypiorkiem. I już mamy pierwsze. A teraz nakładamy na rzodkiew. Według mnie pasta jest naprawdę super. A też zdrowa. Ciecierzyca, jak wiecie, to bardzo duży, duży zastrzyk dla naszego organizmu białka. Dla tych, co nie jedzą mięsa, to oczywiście bardzo istotne. I zobaczcie, jakie ładne jajeczka nam powstają. Jajka bez jajek. Aha, jeszcze istotna rzecz. Jeżeli używacie ciecierzycy z puszki, to ważne, żeby tą ciecierzycę przepłukać, zanim ją zblendujecie. Oczywiście jak nie zrobicie tego, to też się nic nie stanie. To następnym razem, ale ona wtedy będzie lepiej smakowała. A jak gotujecie, to oczywiście nie ma tego problemu. Ugotowaną, ostudzoną dodajemy do masy. I tak wyglądają nasze świąteczne, wielkanocne jajeczka. Tylko posypiemy to jeszcze, proszę, szczypiorkiem. I mamy gotowe jajka na stół wielkanocny. Jajka z masą bezjajeczną, z białą rzodkwią. Proszę, tak pięknie wygląda, kolorowo, wiosennie. Tutaj wersja z pieczarkami zapieczonymi wcześniej w piekarniku. Także ja Wam przedstawiam taką propozycję. Życzę Wam miłego dnia, zdrowych, spokojnych świąt i oczywiście smacznego. Dziękuję. Na razie, pa.